Cześć, tu Karol i zapraszam na kolejny tutorial. Dziś siądziemy do Aftera, a ja Wam pokażę szybki i ciekawy sposób na pojawianie się elementów. Oczywiście bez użycia masek. Będziemy korzystać z pluginu Motion dwa, ale spokojnie, da się go obejść. No dobra, no to jak szybko zrobić takie coś? Oczywiście można zrobić całość za pomocą masek, keyframe'ów na pozycji, czy skali, setmatów, czy po prostu animować pozycję zza kadru, ale to tak zwane rozwiązania na sztywno, czyli będą działały wyłącznie do tego elementu, wyłącznie w tym zakresie ruchu i przy ewentualnych zmianach, poprawkach stracimy zdecydowanie za dużo czasu. Osobiście nie podoba mi się takie rozwiązanie i poszukałem, pokombinowałem i znalazłem ciekawsze. No to lecimy. Krok pierwszy. Jeszcze w Illustratorze te elementy, które mają się indywidualnie animować, dzielimy na oddzielne warstwy. Pamiętajcie, After nie widzi grup, więc jeśli wasz plik będzie wyglądał w ten sposób, to do zanimowania będziecie mieli mniej więcej tyle. Oczywiście możecie zmienić tą warstwę na shape'y, ale tracicie możliwość wprowadzenia zmian w Illustratorze, a wbrew pozorom to dużo. Szczególnie jeśli deadline jest napięty, a klient nie do końca zaakceptował ilustrację. Wtedy przenoszenie tego wszystkiego, aktualizowanie... Lepiej przygotować sobie wszystko tak, by zmiany trwały jak najkrócej. Krok drugi. Zaimportowanie tego draństwa do Aftera. Nic odkrywczego. Wybieramy Composition i Layer Size. Przenieście wszystko do głównej kompozycji. Moja ma wymiary Full H D, ale sam zdecydowałem, ile chcę mieć klatek. Wasza może mieć ile tam chcecie. Jeśli skala ilustracji nie siedzi, podepnijmy wszystko pod nowego nula, czyli Ctrl Alt Shift plus Y. Zaznaczmy wszystkie warstwy, oprócz nula. Lassem najedźmy tu i teraz zmniejszając skalę nowego nula, dostosowujemy wszystko tak, by nam pasowało. Krok trzeci. No dobra, to teraz efekty. Na początku skupimy się na jednym elemencie ilustracji. Efekt jest na tyle uniwersalny, że po skończonym majstrowaniu wystarczy go skopiować na pozostałe warstwy i bez problemu będzie działał. Pamiętacie, jak mówiłem, że to nic skomplikowanego? Całość składa się tylko z dwóch efektów, a pierwszym z nich jest efekt transform. I teraz pytanie, dlaczego używamy efektu transform, a nie transformujemy warstwy samej w sobie? A to dlatego, że ten transform służy do wprowadzenia zmian warstwy, a ten do zmiany pikseli na warstwie. Nie brzmi jak jakaś wielka różnica, nie? A zobaczcie, wybierając tę pozycję warstwy, przesuwam ją całą. Rotacja i skala wszystkiego, no całość się zmienia. A jeśli skorzystamy z tego efektu, warstwa wciąż jest w tym samym miejscu, ale to piksele się ruszają. Czyli widzicie, koordynaty są wciąż te same, ale wszystko elegancko modyfikujemy.
Krok czwarty. Animacja. To na zmiennej pozycji w efekcie transform robimy jedną klatkę, gdzie ruch się skończy, powiedzmy w pierwszej sekundzie, i przesuwamy się na początek i dajemy drugą klatkę, w tym wypadku odpowiednio niżej. Pamiętajcie, pierwsza wartość pozycji to zawsze x, a druga y. A teraz drugi efekt, linear wipe. Ważne jest, by był po transformie. No to jak działa linear? Otóż linear wycina określony przez nas zakres warstwy, jak maska, ale lepiej. Decydujemy, o jakim zakresie za pomocą tej zmiennej. Efekt nie maskuje pikseli, w dosłownym rozumieniu tego słowa, ale faktycznie je wycina, co nie powoduje spowolnień programu jak w przypadku innych metod. Przy kilkudziesięciu maskach After potrafi działać jak stereotypowa poczta polska, co przy linearze prawie się nie zdarza. Trzeba mu ustawić odpowiedni kąt, skąd ma wycięcie nastąpić. Efekt jednak nie zadziała tak jak chcemy, jeśli nie ustawimy mu jakiejś wartości, choćby była ona bardzo, bardzo mała. I tak naprawdę my tyle właśnie potrzebujemy. Jakieś pół procenta wystarczy. Nikt nie dojrzy, że czegoś brakuje, a my będziemy mieli spokój. No i co jest w tym wszystkim najważniejsze? Że jeśli klient powie, proszę przesunąć to drzewko trochę w prawo, to my po prostu przesuniemy to drzewko trochę w prawo, nie ruszając ani trochę naszej animacji. Zajmie nam to chwilę, bo odpowiednio sobie przygotowaliśmy projekt. Prawda? Krok piąty. Dynamika. Musimy dodać trochę dynamiki naszym klatkom kluczowym, nie? Dla tych, co mają Motion dwa, no to wystarczy, że zaznaczymy te obie klatki i tym suwakiem wrzucimy jakieś, no powiedzmy, między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt. I już. A dla tych, co go nie mają, to za wiele więcej się nie narobią. Po prostu zaznaczmy klatki, kliknijmy F dziewięć, zrobi się taki defaultowy Easy Ease. Widać to po kształcie klatek kluczowych. Tutaj wejdę w graf editora, żeby widać było wszystko co i jak. I jak złapiemy te tak zwane wąsy i przesuniemy je do siebie, to nasza animacja złapie więcej dynamiki. Tak na chłopski rozum. I już. Pozdrowienia od sąsiada. A co jest w tym wszystkim najfajniejsze? Że możecie skopiować te efekty i zastosować je do wszystkich elementów w waszej kompozycji. Czasem trzeba delikatnie poprawić klatkę początkową, na przykład tutaj z warstwą gór, ale to już są malutkie detale. Krok szósty. Wszystko fajnie wygląda na płaskich ilustracjach, ale jak z tymi izometrycznymi, które są pod kątem? Bardzo prosta sprawa. Zmienia się tylko tyle, że linear wipe ustawiamy na jakieś trzydzieści stopni, no przecież kąt musi być zgodny z grafiką, i ewentualne początkowe wycięcie, ale to jeśli już naprawdę na serio chcecie się starać. dziesięć minut roboty, a draństwo gotowe. I to z przerwą na serię przysiadów.
Bonus. Trochę odlecieliśmy, ale chciałem dać Wam jeszcze jedną przestrogę dotyczącą linear wipe'a. Pilnujcie się z warstwami tekstowymi w Afterze. Pomimo że ten kwadracik, te kwadraciki tutaj pokazują nam wymiary warstwy, jaki ma zakres, to tak naprawdę nas oszukuje. Ta warstwa ma rozmiar kompozycji z maską w formie tekstu. Dlatego linear nie będzie działał tak jak zwykle. Będzie myślał, że nakładamy go na coś, co ma wymiary kompozycji. Zresztą zobaczcie. Jeśli jednak chcecie mieć tekst w Afterze, w końcu szybciej go zmienić tutaj niż w Illustratorze, to ostatecznie wrzućcie go w prekompa. Wiem, że to takie rozwiązanie troszeczkę naokoło, ale no przynajmniej zadziała. Dobra, tak naprawdę to już skończyliśmy tutorial, ale trzeba jeszcze animację doprowadzić do jakiegoś ładnego stanu. Jeśli chcecie zobaczyć, jak w prosty sposób zrobić taką ambientową animację, której edycja, tak jak dziś, będzie bardzo szybka, a może nawet szybsza, i która będzie współgrać z tym, co właśnie zrobiliśmy, zapraszam do obejrzenia następnego nagrania. Jeśli spodobało Ci się, co tutaj zobaczyłeś, zapraszam do subskrypcji. Znajdziecie tu tutoriale nie tylko z Aftera, ale i paru jeszcze innych. Nazywam się Karol Michalik i do zobaczenia następnym razem.